Siema, to ja Pulancix, a dzisiaj będziemy odtwarzać pewną osobę z internetu. Otwieram nową serię z Lego, w której będziemy odtwarzać na przykład pokój, miejsce zamieszkania różnych youtuberów. A oto pierwszy z nich, Young Multi. Dzisiaj zrobimy jego pokój, ale pokój, wiecie. Nie wszystko wygląda <laughs> idealnie zawsze. No dobra, lecimy. Wziąłem dwa płaskie plejty, nie wiem na ile. Możecie sobie policzyć, teraz wam pokazuję. Proszę bardzo, możecie policzyć. No dobra. Potrzebujemy oczywiście podstawy, więc wziąłem dużą czerwoną ścianę. Położyłem ją na środku, a jednak nie. <laughs> Wiecie, ja tu muszę wykalkować pewne rzeczy. Git. Dobra. Skoro już mamy, to bierzemy takie mniejsze ścianki. Cyk. Kurna. Eee, dobra. Muszę bardziej potem przemyśleć to, wiecie. Eee, dobra. Bo gdzieś zgubiłem moją specjalną kartkę, na której tak jak poskładany. No dobra. Ustawiamy sobie taką ściankę i zaraz przyjdę z następnymi częściami, bo ich nie mam. Dobra, wróciłem i mam więcej części, więc teraz bierzemy te same, oto te. I tutaj, żartuję, nie bierzemy tego, tylko weźmiemy sobie okno. Wiecie, no, trzeba mieć jakiś widok jednak, nie? I naprzeciwko wstawiamy sobie takie oto drzwi. Od razu mówię, że wszystkie klocki są z Lego City, ale to bardzo stare Lego City. No, oprócz tego Young Multiego. W ogóle nie jest podobny, ale no, no, będzie tu sobie stał i nadzorował pracę. Dobra, teraz bierzemy sobie taki po prostu długaśny na sam nie wiem ile. A. O, cyk. Dobra. Dobra, Multi, przeproszę cię. Musisz odejść. Dobra. Dodajemy następne wysokie stady chyba? Nie, nie wiem. I bierzemy następne wysokie T, T, T. O kurczę! Bombardują. Cyk.
Cyk. I dobra. Jednak, no, trzeba jednak jakoś sprawdzać YouTubka. Więc przydałoby się biurko, nie? No to trzeba takowe złożyć. Halo, ostrość. Z dwóch takich mniejszych. Mogą być takie, nie miałem takich innych. Czekajcie, muszę być. Na sześć, długość, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Cyk. Cyk. I dodajemy takie na sześć. Czerwone briki. Ta, czasem tak się zdarza, że się walnie coś. A, zapomniałbym prawie. Dodajemy dwa czerwone takie. Oczywiście w tą stronę, żeby nie było brzydkie. Wiecie, o co chodzi. Pamiętajcie, to jest dopiero pierwsza część. Możecie napisać potem następnego youtubera, jakiego mam odbudować, znaczy zbudować i dać jakiś pokój i tak dalej. Gdzie jest multi? A. <laughs> Już myślałem, że mi odleciał. No wejdź, że... Udało się. Dobra. Yy... Czekajcie, bo tu klocki mi tutaj pochowały się. Dajemy następne. Prawie wszystko jest zrobione z takich. Yy... Jeszcze je. A nie, dobra, tu już mam wczepionego. No tak, bo biurka jest w inną stronę. Tu, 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 tu. Oczywiście musi być jakiś wystrój, więc odwracamy sobie, można tak. Więc wziąłem sobie szafeczkę, teraz ją wczepię, ale to już poza kamerą. Dobra, szafeczka została wczepiona i trzeba do niej coś ciekawego teraz wsa- wsadzić. Czekajcie, znowu mi upadło. Okej, stoi. O, i tutaj fajnie by było coś dodać. Dodajemy oczywiście sztylety. Nie pytajcie czemu. Super. Ogólnie podtrzymuję to chusteczkami, nie? Eee, dobra. Okej, mam nadzieję, że teraz mi się nie wywróci. Dobra. Tutaj, czekajcie, odwrócę już. Tutaj dodajemy takie o. Cyk. Oczywiście mówię od razu. A, i takie zwykłe briki i też będą... Yy, też dwa są takie bryczki. Dobra. Pyk. I chyba mi nie starczy. Czekaj, czekaj. A, czekajcie, mi się coś pomerdało. Eee, no w sumie nie, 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 nie. Nie pomerdało mi się nic. Co jest? Czy ja mam za mało klocków? Najwyżej sobie Wniosek. Tak w skrócie to wybombiło mi y, ten nagranie. Dobra, lecimy dalej. Y, oto komputerek. Bardzo fajny, też z Lego City. Dajemy tutaj i mamy komputer multi. Możesz pracować. To jeszcze chwilkę. <laughs> Yy, dobra. Bierzemy oto taki klocek, dzięki któremu on może się kręcić. Może, nie wiem, oczywiście, ale no. Yy, I teraz wsadzamy to tu. Pięknie siedzi. No dobra. Yy, muszę iść po klocki, bo nie starczyło mi. Dobra, przyniosłem parę klocków. Mam nadzieję, że będą mieścić się. Cyk. Dobra, idealnie przyniosłem, nie? Hop, hop. I perfect. Dobra. I, i, i. I trzeba jeszcze tutaj jakiś... Ej, nie ta strona. Żeby powstało nam coś takiego. Dobra. Potrzebuję jeszcze więcej klocków, żeby tutaj zrobić tą obramówkę. Dobra, idę po klocki. Dobra. Przyniosłem klocuszki. Mam nadzieję, że starczą. Bo jeśli nie, mam jeszcze, ale no. Fajnie by było, jakby już starczyło nam. Mm, dobra. Nie mówcie, że zostawiłem klocka gdzieś. Eee, jak zawsze za mało. Dobra, <laughs> idę dalej szukać. Boże, ile ja razy muszę łazić i ten. Dobra, nieważne, lecę. Dobra, postanowiłem, że tutaj powywalam klocki. Wezmę taki oto długi, bo jest idealny. Nie wiem jak, ale tak jest. I dodajemy ostateczne klocuszki. No i super, nie mam. Ja nie mogę! A oto święty klocek. No chyba, że dorobię tutaj takie... Nie! Multi, możesz pracować. Siedzi. O. I git. Czekajcie, muszę tutaj zrobić, że on pracuje. Wiecie, nie wolno się obijać na YouTubie, tak jak ja. Yy, dobra. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam moja konstrukcja się spodobała. Tutaj mamy wejście. Proszę bardzo. Yy, film nie ma sponsorów. No. A po co te sztylety tutaj, to sam nie wiem. Po prostu je dałem, bo fajnie. A i możecie ocenić moją figurkę Young Multiego. O, na krześle został. No to co?
Pa. O, o dobra, mam jeszcze jeden pomysł. Pokażę wam, jak zrobić właśnie Multiego. To jest bardzo proste. Dobra, potem to doczepię już. Musicie wziąć tors y, Jake'a z Lego Hidden Sides. Tego... Ja się zaraz zabiję. Dobra, nie poprawię tego. Jake'a wersja duch, główka Kaja z Lego Ninjago i dready yy, Mateo z Lego Dreams. Możecie dostać teraz w gazetce. Ogólnie ten tors już w ogóle nie możesz go kupić yy, tak ten, jakby to się, jak to się nazywa, nie możesz go kupić tak, wiecie, w sklepie, no chyba że ktoś sprzedaje stare torsy. No. No to, ale Multi się z wami żegna, ja też. Możecie docenić moją pracę. Też wymyśliłem coś takiego, mam taką nakładeczkę, więc mogę sobie na to nałożyć i mamy... O, o, to nic nie da. Dobra, żegnam się z wami. Elo, zostawcie suba, łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, kto ma być następny odwzorowany, jego pokój i tak dalej. Co i jak. Eluwina! O Boże, ale cringe. Chciałbym dopowiedzieć, że jak Multi skomentuje ten film, to zrobię mega gruby odcinek. I to mega gruby. No to... no. Elo, ponownie. Ale cringe.